jako redaktor to trzeba jednak, zobacz, taki Kerej, Piłsudczyk, wróg, wróg, dzwoni do nas wróg, teraz, tu, o tu w tym głośniku, tu w tym telefonie jest wróg.
Tak jest. Zgadzam się z panem Sobkiem.
I co? Zamiast go wyrzucić, musimy go, znaczy nie musimy, ale lepiej go wysłuchać, pokazać, w czym się różnimy, a ludzie niech wybiorą nas.
Ale nie nazywajcie podejścia zdroworozsądkowego, od razu nie róbcie z nas wrogów. Dobrze, ja chciałem pozdrowić cały czat, prezesa Migmika. Jeszcze chciałem kolendę zaśpiewać na koniec i życzyć wam wesołych świąt.
O, czyli pan Mikmik to jest pana prezes. No dobra, pan śpiewa tą kolendę, no, no.
Tak jest. Przybierz, przybieżeli pod boskiego kamraci, grają skocznie Sendeckiemu na życi. Chwała na Mokotowie, chwała na Mokotowie, a Wojtek pod celą. W cichej budce je kebaba Sendecki, na ochłapy z jego stołu czeka Wilczyński. Chwała dla Sokołosi, chwała dla Sokołosi, a Wojtuś pod celą. Karne dla osada już zbierają kamraci. Ostrzel odsprzedadzą nawet ostatnią parę gaci. Chwała dla Sokołosi, chwała dla Sokołosi, a Wojtek pod celą.